Witam Was w dzisiejszym odcinku. Sprawdzimy w grę mody lepsze niektórych mobów. No fajne są kurczaki. Mój jest ulubiony ten z grzybami. No fajne owce też są. Moja jest ulubiona ta z rogami, ta świnia. Moja ulubiona jest z tym kwiatem. Moja ulubiona krowa jest tak jakby jak się by paliła z pająków, ten jakby halloweenowy. A z zombiaków ten, co pierwszego postawiłem. Aha, te jaskiniowe są po prostu niewidzialne. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!